Masz dość niestabilnej temperatury i długiego nagrzewania? Potrzebujesz precyzji i mocy do profesjonalnych zadań? Oto stacja lutownicza Hot Air SUGON 8630 Pro. Potęga precyzji w Twoich rękach. Zintegrowany uchwyt na dyszę umieszczony na boku urządzenia. Zestaw czterech precyzyjnych dysz zapewnia ekspresowe nagrzewanie. Stacja utrzymuje zadaną temperaturę w zakresie 100 do 500 stopni Celsjusza z niezwykłą stabilnością. Cztery kanały pamięci pozwalające ustawić zapisane ustawienia. Równie precyzyjnie możesz sterować siłą nadmuchu, regulowaną w zakresie od 1 do 200. Stacja dysponująca imponującą mocą 1300 W jest gotowa do precyzyjnej pracy niemal natychmiast po podniesieniu rękojeści z uchwytu. Inteligentny tryb uśpienia zapewnia znaczną oszczędność energii. Uchwyt na dyszę zwiększa komfort i porządek na stanowisku pracy. Ergonomiczna rękojeść z przyciskami pozwala na regulację parametrów. Podnieś poziom swoich projektów. SUGON 8630 Pro dostępny na mobilepart.pl.